W chwili, kiedy przy kolacji bronisz niedorzecznych racji, żal za głupstwem topiąc w wódzie, giną ludzie. W przecudownych starych miastach strach w codzienny pejzaż wrasta. Śniąc o ocalenia cudzie, giną ludzie. W wioskach, których wcale nie ma, bo śmierć przez nie przeszła nie ma, wierząc w swej nadziei złudzie, giną ludzie. Giną ludzie, gdy głosujesz za spokojem i próbujesz bunt sumienia zbić doktryną. Obcy giną. W chwili, gdy rozrywki żądasz, w telewizji mecz oglądasz lub się pławisz w słodkiej nudzie, giną ludzie. Oto nowa jest idea, jeszcze ludzkość nie zginęła, chociaż w kainowym trudzie giną ludzie. Wielbiąc każde przykazanie, zapis świętych praw w Koranie, Ewangelii i Talmudzie, giną ludzie. Wśród wyznawców każdej wiary są mordercy i ofiary. Twe milczenie wskaże teraz, kogo wspierasz.
На первой странице сообщение. Убито 120 солдат. Война идет долго, можно привыкнуть. Рядом уголовная хроника, сенсационное преступление, портрет убийцы. Глаз господина Кагита скользит безразлично по солдатской гекатомбе, чтоб сладострастно углубиться в уголовный ужас. 30-летний крестьянин в нервной депрессии убил свою жену и двоих детей. Сообщают подробно, как именно он убил их, положение тела, другие детали. 120 павших напрасно искать на карте. Слишком большая удаленность скрывает их, как джунгли. Не потрясают воображением. Слишком их много. Цифра 0 на конце делает их абстракцией. Тема для размышлений. Арифметика сострадания.